Halo, halo, siemano, siemano, moi tibijscy przyjaciele. E, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale mm, z, z serii mm, Guidy Paladyna. Dzisiaj temat Ma- Mother of Scarab Lair, siedziba. E, ekspowisko fajne, nawet na niskim levelu, na piętnastym poziomie można spokojnie tu zacząć już latać sobie, profitować. E, Ja tutaj latałem na wideo w dwudziestym siódmym, dwudziestym ósmym Paladynem, dziewięćdziesiąt dwa dist, jedenasty Magic Level, ale na spokojnie na piętnastym levelu z paroma manaskami czy life ringiem można tu latać. Jak widać tutaj na obrazku, w piętnaście minut zrobiliśmy pięćdziesiąt dwa karawa, co się przekłada około na te sto k expa na godzinę. Plus minus w zaokrągleniu, no ja tutaj miałem dwieście dziewiętnaście procent, bo miałem jeszcze low level bonus, więc na dwieście dziewiętnaście procent miałem sto trzydzieści k na godzinę, co no jest spoko wynikiem, nie? Tylko trzeba zaznaczyć, że miałem ten dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy level i napieprzałem z Royal Spearek. Yy, teraz tak, co dalej? No, miejsce znajduje się pod przejściem yy, między Ankrahą a Darashią. Tutaj yy, w tym miejscu są nomady. Tu jest wejście, wejście na Nomad Lair tak zwany. Fajne miejsce też, żeby poprofitować sobie na robbeltach, ale to um, inny materiał będzie odcinkowy. Tu potrzebujemy szowela, rozkopać sobie dziurę. No i tak naprawdę tu nie będę z, z, nawet za bardzo się y, rozrysowywał. Po prostu schodzimy tutaj, tu jest minus poziom, pono, poziom minus jeden, schodzimy sobie. Biłem jakoś tak dookoła, sobie tu chodziłem, zgarniałem te mumie, skaraby. Mm. Przepraszam bardzo, nie skaraby, tylko larwy. Schodziłem tutaj na minus dwa. Schodzimy sobie tu na minus dwa. Bijemy dalej larwy i mumie. No i co? No i wracamy sobie tutaj. Może na minus trzy nie polecam schodzić. Możecie mieć od razu bombista na mordę. Dostać tak zwanie, tak zwanego plaskacza. I co? No i yy, balans, jak widzicie, mamy dwadzieścia dwa k w piętnaście minut miałem, to są głównie Flask of Embalming Fluid z mumii. One są warte średnio pięć sześć k, zależne od serwera. Więc tak naprawdę w godzinę możecie tu zarobić ładne prawie sto k. Nie jest to dużo, nie jest to mało tak naprawdę, ale na piętnastym levelu polatacie sobie z godzinkę i macie na podstawowe itemy pokroju Paladin Armor itp. Itd. Możecie sobie łatwo uzbierać. No i co? Zapraszam do obejrzenia filmiku, który będzie zaraz, jak latałem i co? Zostaw łapkę w górę, komentarz, może już nawet suba i widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Dzięki, pa!